Grzegorz Ignaczewski, witam w odcinku poświęconym premii dla młodych rolników. Dzisiaj są ze mną Kasper Bzura, Grzegorz Walczak i
Dzień dobry.
Witam.
Sebastian Drążkiewicz, nasi doradcy terenowi.
Witam serdecznie.
Panowie, sto pięćdziesiąt tysięcy złotych na start w rolnictwie to są całkiem atrakcyjne pieniądze. Kiedy możemy spodziewać się naboru wniosków o premię dla młodych rolników?
Tak, to całkiem niezłe pieniądze. Nabór rusza w marcu. Nie znamy dokładnego dnia rozpoczęcia ani długości planowanego naboru. Warto też dodać, że jest to ostatni nabór na młodego rolnika z perspektywy P R O W dwa czternaście dwa dwadzieścia.
Mhm. Z tego co wiemy, działanie to będzie również kontynuowane w, po e, zakończeniu P R O W-u, czyli w ramach nowego Krajowego Planu Strategicznego, ale nie wiemy, kiedy ten plan będzie uruchomiony i kiedy będą e, kolejne nabory na to działanie. E, w związku z tym chyba nie ma co czekać. Kto się kwalifikuje, powinien składać wniosek już w tym roku.
Przy tak pędzącej inflacji na pewno.
A kto się kwalifikuje do tej pomocy? Kto może ubiegać się o premię dla młodego rolnika?
O przyznanie pomocy mogą starać się osoby w wieku od osiemnastu do czterdziestego roku życia, które posiadają gospodarstwo rolne nie dłużej niż dwadzieścia cztery miesiące oraz posiadają kwalifikacje rolnicze lub wykształcenie rolnicze.
Mhm.
Natomiast osoby, które nie posiadają wykształcenia rolniczego, również mogą składać wniosek o przyznanie pomocy na premię dla młodych rolników. Natomiast takie osoby zobowiązane są uzupełnić wykształcenie rolnicze w ciągu trzydziestu sześciu miesięcy od daty wydania pozytywnej decyzji o przyznaniu pomocy.
I właśnie teraz pytanie, jak to te kwalifikacje możemy uzupełnić?
Osoby muszą zwrócić szczególną uwagę na szkolenia, w których będą brali udział, ponieważ zakończenie takiego szkolenia musi być potwierdzone dyplomem oraz zaświadczeniem, które nada mu kwalifikacje zawodowe, które ujęte są w rozporządzeniu.
Mhm. Myślę, że warto podkreślić to, co Sebastian powiedziałeś, że można uzupełnić wykształcenie, a nie uzupełnimy już doświadczenia zawodowego, które jest liczone tylko i wyłącznie do momentu złożenia wniosku o przyznanie pomocy.
Dokładnie tak.
Mhm. Kolejna kwestia, która bardzo często pojawia się również w pytaniach, to kwestia tego, jakie gospodarstwo i czy w ogóle trzeba mieć gospodarstwo, składając wniosek o przyznanie premii dla młodego rolnika.
Mhm.
I teraz kolejna kwestia to, czy trzeba być właścicielem tego gospodarstwa. Może Kasper spróbowałbyś odpowiedzieć na to pytanie.
Mhm. Tak. Należy pamiętać, że żeby złożyć wniosek na premię dla młodych rolników, trzeba na samym początku mieć ten jeden hektar gruntów. To może być zarówno dzierżawa, jak i własność. Jednak też trzeba pamiętać o drugiej rzeczy, że my nie możemy dłużej niż dwa lata być ubezpieczeni w KRUS-ie jako prowadzący na moment składania wniosku. Czyli osoby, które mają ten staż więcej niż dwuletni, no z automatu takie, takie wnioski będą, będą odrzucane.
Mhm. Nie mogą otrzymać premii.
Mm, tak.
Natomiast jeśli chodzi o, o całość tych gruntów, które musimy uzupełnić, bo należy pamiętać, że wartość S O gospodarstwa powinna być na poziomie trzynastu tysięcy euro, no więc jednego hektara, co za tym idzie, nie jesteśmy w stanie takiej wartości raczej osiągnąć. No wtedy musimy tych gruntów dołożyć. To mogą być zarówno dzierżawy, jak i własność, z tym, że ta minimalna wielkość, która dla, dla kraju wynosi jedenaście hektarów, to z tej wielkości siedemdziesiąt procent to muszą być, to muszą być własności.
Mhm. A czy ta średnia jedenastu hektarów, o której wspomniałeś, dotyczy całego kraju, czy jest podział również na województwa, w których mamy średnią krajową wyższą od, średnią wojewódzką wyższą i niższą od krajowej?
Mhm. Tak, dobrze tutaj dopytujesz, bo wygląda to tak, że w województwach, kiedy, gdzie ta średnia wojewódzka jest powyżej krajowej, jest brana średnia krajowa. W województwach, gdzie te gospodarstwa są mniejsze, jest, ta wielkość średnia jest poniżej średniej krajowej, no to brana jest ta, ta niższa wartość.
Mhm. Mhm. A co z wnioskiem o dopłatę bezpośredniej, ponieważ nabór wniosków o premię na młodego rolnika będzie zbiegał się pewnie z terminem składania wniosków o dopłaty obszarowe.
Mhm.
Czy kandydat na młodego rolnika powinien już w tym roku złożyć wniosek o dopłaty bezpośrednie na siebie?
Tak, na moment składania wniosków powinni, na moment składania wniosków o przyznanie premii powinniśmy też e, złożyć wniosek mm, o dopłaty bezpośrednie, tak.
Dopłaty obszarowe. Mhm. A jeszcze chciałbym dopytać o tą kwestię wielkości ekonomicznej gospodarstwa, ponieważ do samego złożenia wniosku o przyznanie premii na młodego rolnika wystarczy nam jeden hektar. Natomiast z tego ciężko, tak jak Kacper wspomniał, jest osiągnąć tą minimalną wymaganą wielkość ekonomiczną. Jak będzie w związku z tym ta wielkość wyliczana?
Wielkość ekonomiczna gospodarstwa powinna mieścić się między trzynaście a sto pięćdziesiąt tysięcy punktów S O. Ważną informacją jest to, że wielkość ekonomiczna tego gospodarstwa będzie wyliczana z gruntów i zwierząt zadeklarowanych do przejęcia, a nie z gruntów, których użytkujemy dotychczas.
Mhm, mhm. Czyli tych gruntów, które pokażemy w biznesplanie jako grunty, które wejdą w skład naszego gospodarstwa.
Planowane do przejęcia, tak.
Ale będzie ta wielkość wyliczana na podstawie upraw, które będą przez rolników, od których będziemy przyjmować grunty, zadeklarowane w tegorocznym wniosku dopłaty bezpośredniej.
We wniosku obszarowym, tak.
Okej. Jest jeszcze jedna ważna zmiana, jeżeli chodzi o premię dla młodych rolników. Zmiana ta dotyczy decyzji środowiskowych. Sebastian, czy mógłbyś powiedzieć, kiedy te decyzje będą wymagane?
W przypadku, gdy młody rolnik zdecyduje się na inwestycję związaną z produkcją zwierzęcą powyżej wielkości czterdziestu D J P, zobowiązany jest przedstawić agencji, agencji decyzję środowiskową. Natomiast jeśli produkcja będzie odbywała się w obiekcie, na który już została wydana taka decyzja, młody rolnik nie musi starać się o kolejną decyzję, ponieważ ona już jest wiążąca i wystarczy na tym etapie inwestycji.
Mhm. Okej. Na koniec zostawiłem sobie pytanie, które jest chyba najciekawsze z punktu widzenia potencjalnych młodych rolników. To pytanie o to, na co te pieniądze można wydać.
Tak, tak, to, to jest ciekawa kwestia, dużo klientów o to dopytuje. Tutaj mamy dość dużą dowolność.
Wielu klientów pyta w sumie o dwie kwestie. Po pierwsze, czy maszyny, które kupujemy, muszą być nowe?
Mhm.
Drugie pytanie to jest, jak wygląda zakup gruntów. Więc tak odpowiadając na pytania. Maszyny, które kupujemy, tak, muszą być nowe. Jest możliwość zakupu też gruntów za premię, co jest też ciekawe dla wielu osób i, i wielu naszych klientów z tego korzysta. Grunty też możemy kupić od rodziców, czyli od najbliższej, najbliższej rodziny. Poza tym też tą premię możemy wydać na przykład na jakieś inwestycje związane z budową, czy też na przykład na zakup stada podstawowego zwierząt.
Mhm. Mhm. To jest jeden z nielicznych dofinansowań, gdzie ziemia i zwierzęta są kosztami kwalifikowanymi.
Tak, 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 tak.
Mhm.
Więc czasami nawet warto się zastanowić, zwłaszcza nad zakupem tej ziemi, czy nie byłaby to dobra inwestycja w tym wypadku.
Mhm. A czy premię można wydatkować również na zakup środków obrotowych, takich jak nawozy czy środki ochrony roślin w gospodarstwie?
Tak. Tutaj należy pamiętać o pewnym podziale. Wygląda to tak, że my możemy, znaczy w sumie nawet musimy, minimalnie siedemdziesiąt procent premii, którą otrzymamy, czyli z tych stu pięćdziesięciu tysięcy to jest minimum te siedemdziesiąt procent, muszą stanowić środki trwałe.
Mhm.
One też mogą stanowić sto procent premii, to nie jest problem, jednak tutaj pojawia się druga kwestia, że te trzydzieści procent ewentualne, które by zostało, możemy wtedy wydać na te środki obrotowe, ale to jest maks.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
Powyżej trzydziestu procent nie możemy wydać.
Mhm. Tak czy inaczej w biznesplanie musimy zaplanować wydatki na kwotę całej premii, czyli całych stu pięćdziesięciu tysięcy złotych.
Dokładnie, dokładnie, tak jak mówisz. Cała premia musi być rozplanowana na moment składania tego wniosku.
Mhm. Panowie, dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie. Oczywiście nie wyjaśniliśmy wszystkich kwestii związanych z młodym rolnikiem.
Mhm.
Myślę, że w miarę zbliżania się naboru będziemy spotykać się jeszcze nie raz w związku z pytaniami, które bardzo często do nas napływają. Ja też zachęcam Państwa do kontaktu z naszymi doradcami. Na końcu tego odcinka znajdziecie adresy mailowe i numery telefonów i nasi doradcy na pewno postarają się rozwiać wszystkie wątpliwości związane z premiami dla młodych rolników. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Do
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
zobaczenia.